Słuchajcie, rewelacja. Robienie tych powideł to ciężka praca. Ogień gryzie w oczy, paruje jak z kotła czarownic.
I zobacz jej strukturę teraz zmieloną raz, a kilkanaście już razy.
Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na Żuławy do zagrody edukacyjnej, gdzie będziemy robić powidła. Zobaczcie, co za mną stoi. Wiatrak. Wchodzimy do środka. Widać, że z tyłu jakieś roboty są. Miejsce się rozbudowuje. To ma być świetlica, w której będą prowadzone zajęcia edukacyjne. Przygotowania. Ognisko się pali. Tam jest jakiś kocioł, w którym chyba są już powidła robione, a my idziemy tam przygotowywać śliwki na powidła. A mój wnuk teraz miesza powidła z buraka cukrowego. Burak cukrowy z dodatkiem jabłek, podobno niebo w gębie. Robimy powidła ze śliwek i jak są słodkie śliwki, to być może w ogóle nie trzeba będzie dodawać do nich cukru. Ja myślałam, że do powideł trzeba bardzo dużo cukru dodawać. Robimy powidła z buraka cukrowego i do niego już w ogóle nie trzeba dodawać cukru. Podobno smak jest niesamowity. Dostaniemy w przyszłym tygodniu po słoiczku i pochwalę się Wam, jak smakuje. Atmosfera niesamowita, no i po prostu to jest pięknie. Pozwól sobie odzyskać zdrowie, energię, witalność i swoje piękno. Zapraszam Cię na konsultacje indywidualne online oraz w moim gabinecie w Trójmieście. Zadbajmy razem o Twoje zdrowie. Więcej informacji na mojej stronie internetowej. Kilka dni temu były wykopki, takie prawdziwe z koniem, a teraz możemy spróbować z ekologicznych ziemniaków, placków ziemniaczanych. Z tego będą powidła z buraków cukrowych, a na razie wyglądają jak pomyje z brudnej ścierki, ale podobno będą pyszne. Jezu, to cuda są w tej, w tych powidłach.
A teraz co to jest? Dynia.
Dynia. Robienie tych powideł to ciężka praca. Ogień gryzie w oczy, ciężka fizyczna, trzeba mieszać. Paruje jak z kotła czarownic.
Mocno, mocno rób i zobaczcie, tu się robi, zobaczcie, widzisz? No i zobaczcie, tylko to w zależności jak trzeba było, widzisz? I zobacz jej strukturę teraz zmieloną raz, a kilkanaście już razy.
W tym pomieszczeniu odbywają się warsztaty dla szkół i dzieciaczki sklejają takie makiety wiatraków, ale co ciekawe, każdy z nich kręcił się wokół własnej osi, żeby śmigła ustawić w kierunku wiatru. Cała menażeria tutaj jest. Piękne gęsi, owieczki, baranki, pawie.
I osiołki. Raj dla dzieci na ziemi. Spędziliśmy dzisiaj uroczy dzień. Pogoda dopisała. Pod okiem doświadczonej osoby nauczyłam się wyciągać pestki ze śliwek, bo robiłam to do tej pory nożykiem i bez sensu, bo dużo łatwiej można robić. Dzieci zobaczyły, że robienie powideł to nie jest taka prosta sprawa, to zajmuje wiele, wiele godzin. Zwiedziliśmy młyn, taki prawdziwy młyn, który ciągle jeszcze miele mąkę i na pewno tu wrócimy, bo tych zajęć edukacyjnych jest tutaj mnóstwo i każde tak pozwala wrócić do korzeni. Możemy zobaczyć, jak kiedyś ludzie żyli, nasi przodkowie, i pamiętajcie, że drzewo bez korzeni usycha i tak samo my. Dobrze, żebyśmy wiedzieli, jak żyli nasi przodkowie. A poza tym te wyroby tutaj są po prostu bardzo, bardzo zdrowe i na pewno bardzo smaczne. Jak dostanę w przyszłym tygodniu słoiczek powideł, to spróbuję i powiem Wam, jak smakowały. Dzisiaj pojechałam do młynarza i odebrałam nasze powidła. Te większe to śliwkowe, nie będę ich otwierała, bo wiemy, jak śliwkowe smakują. Te mniejsze to z buraka cukrowego. Kolor taki sam, można by się pomylić. Skosztuję. Słuchajcie, rewelacja. Jak macie możliwość kupić, to bardzo polecam. Dziękuję za uwagę. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i szukajcie swoich korzeni.